Turo! Turo!
Słoń Benjamin.
Turo!
Różowy samochód.
W taki dzień jak dziś uwielbiam spacery po mieście. A ty, Otto?
Szczególnie z dobrym kumplem.
Hej! Cześć, przyjaciele! Czyż mój nowy samochód nie jest piękny? <laughs> Mam nawet kierowcę, który go pcha. <laughs> To tylko potwierdza regułę. Bezpieczniej jest latać niż jeździć samochodem.
Patrz, Beniaminie, przydałby się taki siłacz jak ty.
Witam, panie Pikler. Co pan robi?
Odstawiam stary samochód burmistrza na złomowisko.
O, mogę wsiąść? Juhu! Szybciej, Beniaminie! Brum, brum, brum.
Dobrze, gotów? Naprzód!
Stać! Nie tak szybko!
A teraz nasz mistrz zbliża się do ostrego zakrętu w prawo! Czy go pokona? Tak!
Uff. Panie kierowco, musimy zatrzymać się w punkcie obsługi.
Ratunku.
Dość męczące, prawda?
Aha.
A może naprawimy ten samochód?
To jest myśl. Poprosimy Karla o pomoc.
Fantastyczny pomysł, panie Beniaminie. Zabierzcie stąd tego gruchota. Pan burmistrz na pewno się ucieszy.
Zrobi się, szefie. Toro!
Hurra! Mamy samochód! Brum, brum.
Cześć!
No nie! Oburzające! To mój samochód i mój kierowca! Typowe dla tego olbrzyma. Zawsze się wtrąca! Gra!
Ach, stary gruchot, ledwo stoi na kołach.
Uda się go naprawić?
Jasne, Otto, ale potrzebny jest czas, więc bierzmy się do roboty.
A ja mógłbym pomóc?
Podaj mi śrubokręt.
Proszę.
Cześć, cześć! <laughs> Skąd wytrzasnęliście tę kupę złomu?
Prezent od burmistrza.
Ależ on jest hojny. Och, muszę koniecznie napisać o tym w gazecie. Dziś to już mój drugi artykuł.
A o czym był pierwszy?
Rosalia Fiora.
Jaka Rosalia?
Chcecie ją poznać?
Tak, ale co z wozem?
Idźcie, sam sobie poradzę. A kiedy wrócicie, wasz wóz znów będzie jeździł.
A?
O!
O!
O,
Kra! Też coś! Łazić do ogrodu botanicznego i oglądać kwiaty. Ha! Niektórzy są tak zdolni, że sami hodują kwiaty. Ha! <laughs> No dobrze. Zaczekajcie na mnie, ja też idę.
Brawo, Pikler! To ci się udało. Dobrze zrobiłeś, że pozbyłeś się tego starego grata. <laughs> Nie będę już ładował w niego tyle forsy.
jak tutaj pięknie. Jakie śliczne kwiaty.
Sensacja, prawda? Ale najpiękniejsze jeszcze jest przed nami. Rosalia Fiora, kwiat, który kwitnie raz na 5 lat.
A teraz kiedy zakwitnie?
Właśnie dlatego tu przyszliśmy, panie Beniaminie.
O!
Uuu.
Patrzcie, to zdjęcie, które zrobiłam 5 lat temu.
Ojej!
Jaka wielka!
Co za fantastyczny różowy kolor!
To jest Rosalia?
Co jej jest?
Moja wiedza botaniczna jest za mała.
Ale czemu Rosalia nie rozkwitła?
Chyba powietrze jest zbyt zanieczyszczone.
Przez samochody.
Oczywiście, Otto.
No cóż, to zadanie dla nas. Musimy coś z tym zrobić.
I ja tak myślę. Przyjdziemy tu jutro jeszcze raz. Może nasza biedna Rosalia potrzebuje trochę czasu.
Ogród botaniczny to zoo dla kwiatów. Chodzić wokół i patrzeć na rośliny. Czy to dla mnie? Dziękuję.
Gotowe. No, Beniaminie, spróbuj zapalić.
Dobrze.
Ha!
Świetnie działa!
Sensacja!
Karl, jesteś geniuszem! Otto, gdzie jesteś?
Teraz Rosalia nie zakwitnie przez 100 lat.
<laughs> Za dużo spalin. Zrób coś, żeby tak nie smrodził.
Właśnie! Powinien być trochę życzliwszy dla Rosalii.
Cóż, zrobiłem wszystko, co się dało.
Trzeba coś zmienić. Tak, tak! Turu!
Ale co?
Możemy skonstruować silnik, który nie będzie wydzielał tych śmierdzących spalin.
No jasne, wymyślimy coś. Niedawno uczyliśmy się w szkole. Silnik, który wykorzystuje energię słoneczną.
Słoneczny pojazd! Tak jest! To by się podobało pięknej Rosalii. Ja też mam fenomenalny pomysł.
Jaki?
Będziecie mogli o tym przeczytać w sobotnim wydaniu. Bierzcie się do roboty!
Oni chcą coś zbudować? Amatorzy! Nic z tego nie będzie! <laughs> Jeśli chcą prawdziwego fachowca, niech zatrudnią kruka! No cóż, wypadki się zdarzają.
I co, Pikler? Widziałeś?
Czas na zmiany. Rosalia Fiora potrzebuje czystego powietrza. I my także.
Racja! A więc zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie wspaniałych wynalazków.
Serio?
Zwycięzca otrzyma wielką nagrodę ufundowaną przez naszą redakcję.
Ale fajnie!
Musisz coś dla mnie wymyślić, bo chcę zdobyć pierwszą nagrodę w tej ciekawej imprezie.
Ale co ja mogę?
Żadnych pytań, tylko tak jest? Oczywiście, panie burmistrzu.
Tak jest, oczywiście, panie burmistrzu.
Nowe koła wyglądają świetnie.
To już coś, ale jak zbudować silnik napędzany energią słoneczną?
Nasz pan mówił, że można użyć czajnika. Zapytajmy Karla.
Należał do mojej babci. Mam nadzieję, że jest dobry.
Dziękuję, Karl, może być.
A?
Weź, jeśli wam się przyda.
A to możemy wziąć?
Proszę, bierzcie, co chcecie.
Dziękuję, panie dyrektorze. Mamy już wszystko, co trzeba.
Mm.
Ha!
No już, ale przyznaj, że wygląda okropnie.
Nie ma sprawy. Popatrz, co dostaliśmy od pana dyrektora. I co ty na to?
Resztki farby, którą pomalowano dom flaminga. Świetnie!
Możemy pomalować nasz słoneczny pojazd. Będzie różowy taki jak Rosalia.
Cześć, cześć, panowie konstruktorzy! No i jak wam leci?
Samochód jest prawie gotowy.
Czy mogę zaprezentować pierwszy samochód na energię słoneczną? I to różowy.
Sensacja! To będzie wasza propozycja do konkursu wspaniałych wynalazków. Muszę zrobić zdjęcie.
Uuu, no proszę, słoń ma łeb nie od parady. Czy wiecie, jak działają samochody na energię słoneczną? Nie? Haha, proszę bardzo. Popatrzcie, to skomplikowane urządzenie pochłania energię słoneczną i przekazuje ciepło do czajnika. Woda w czajniku podgrzewa się, wytwarza parę. Para wprawia śmigło w ruch obrotowy, a razem ze śmigłem porusza się koło zębate. To koło przy pomocy łańcucha napędza koło zębate znajdujące się na tylnej osi, a ta oś wprawia koła samochodu w ruch. Jasne? To dobrze, bo to koniec wykładu. Ojej, ojej.
Dzięki temu urządzeniu znalezienie miejsca do zaparkowania będzie dziecinnie proste.
Słucham dalej, Pikler.
Podczas jazdy mój niezawodny parkingowy szperacz znajdzie panu miejsce na najbardziej zatłoczonym parkingu.
I co w tym takiego nowego?
Nie będzie pan musiał jeździć i szukać, panie burmistrzu, a to oznacza mniej spalin i oszczędność benzyny.
A jak to działa?
Bardzo prosto. Jeśli w pobliżu jest miejsce do zaparkowania, główka obraca się w tym kierunku, a czujnik zaczyna szczekać. W dodatku oczko mruga i pokazuje, czy ma pan skręcić w lewo czy w prawo.
A potem?
A potem parkuje pan samochód i już.
Aha, no a kiedy przeprowadzimy próbną jazdę?
Możemy natychmiast, jeśli pan sobie życzy.
Mamy słońce, panie Beniaminie. Kiedy ruszymy?
Za chwileczkę, pani redaktor, gdy tylko słońce podgrzeje wodę. Tura!
Hurra!
Sensacja!
A, oni jadą? Niemożliwe! Na pewno zaraz coś się stanie! Zaczekajcie! Zaczekaj!
Cześć!
Uff, udało się!
Patrz, Rosalio, ten samochód ci się spodoba. Nie wydziela żadnych spalin.
Słyszy pan, panie burmistrzu? Jakie przyjemne szczekanie? A prawe oko zapaliło się na zielono i jest miejsce do zaparkowania.
Wspaniale, bardzo dobrze.
Mój wynalazek działa!
Twój wynalazek? Ależ to ja wpadłem na pomysł, żeby coś zbudować, a więc faktycznie to mój wynalazek. Czy to jasne, Pikler?
Tak jest, panie burmistrzu.
O, jest miejsce do zaparkowania.
No wie pan, burmistrzu, jak panu nie wstyd?
Co? Gdzie? Czemu?
Tu nie ma postoju. Pan też musi przestrzegać przepisów. To będzie pana kosztowało.
Jak pan śmie, Pikler?
Przepraszam, nie mieliśmy zamiaru tutaj parkować. Tylko że parkingowy szperat zaszczekał, no i...
Jasne, jasne. Zawsze są jakieś wymówki. Proszę, do widzenia panu.
I co, Pikler? Masz łeb, przyznaję. Twój wynalazek jest wspaniały. Znajduję miejsce do parkowania tam, gdzie parkować nie wolno.
O,
Ale co się dzieje?
<laughs> Pewnie skończyło się paliwo, panie Beniaminie. <laughs>
O nie! <laughs> Zbiornik na wodę jest pusty.
Tak, więc może poszukajmy jakiejś stacji wodnej. <laughs>
Kra! A nie mówiłem, że zaraz coś się stanie? I co? Jak to dobrze, że mam skrzydła! One nigdy się nie psują!
Tak, szukaj, szukaj, mały. Gdzie jest wolne miejsce na parkingu?
Jeśli jego nos jeszcze raz zawiedzie, będzie to ostatnie szczeknięcie twojego wspaniałego szperacza.
No, gdzie jest wolne miejsce? Szukaj.
Na środku szkolnego boiska! Tego już za wiele! Pikler!
O!
Słyszysz, Beniaminie?
To chyba głos jakiegoś pieska.
Tak, i w dodatku bardzo przejętego.
Dosyć! Wracamy do ratusza, bo twój głupi parkingowy szperacz narobi jeszcze więcej kłopotów.
Czemu ten głupek znowu szczeka? Pikler!
Bo ja wiem, może czuję coś podejrzanego.
Psy! Ten beznadziejny wynalazek przyciąga je jak magnes. Cicho! Uciekajcie stąd! Nareszcie koniec.
Kiedy silnik jest wyłączony, parkingowy szperacz też nie działa, panie burmistrzu.
No, dobre i to.
Tora!
Co?
Dzień dobry, panie burmistrzu.
Jak dla kogo dobry? Ten wściekły róż coś mi przypomina.
Tak, to pański stary wóz.
Tak.
Cześć, cześć! A cóż to za maskotka na masce?
Nie mogę powiedzieć.
Ależ drogi panie burmistrzu, podobno nie ma pan przede mną żadnych tajemnic.
No właśnie, że mam. Pikler do domu.
Nie mogę, proszę pana, bo pies znowu zacznie szczekać.
A co się stało? Zepsuł wam się samochód?
Zepsuł się. Tak jest.
Może podholować?
Jesteśmy do usług, panie burmistrzu.
Bardzo proszę, jeśli możecie.
Sensacja! Gadający słoń pomaga burmistrzowi i holuje go swoim wozem. Uśmiech proszę!
A, tam w dole jak zawsze bałagan. Na szczęście tutaj nikt mi nie przeszkadza. Au! Chcę do domu.
Pikler, to wszystko przez ciebie.
Tak, ale pan mówił, że...
Czy ja mówiłem, daj samochód Beniaminowi, niech Beniamin wygra konkurs wspaniałych wynalazków, co?
Nie, panie burmistrzu, nie.
Trzeba coś wymyślić, bo nas załatwią. Masz, wykręć numer komendanta policji.
Tak, szefie.
Jak myślisz, Beniaminie, czy Rosalia zakwitnie?
Na pewno zakwitnie. Przecież staramy się, żeby powietrze było czystsze.
Witaj, Beniaminie. Mam dla ciebie list.
Dziękuję. Otto, otwórz, mam brudne ręce.
Jasne, już się robi. Zgodnie z zarządzeniem dotyczącym samochodów na energię słoneczną, wzywamy pana do odbycia jazdy próbnej w celu oceny bezpieczeństwa pojazdu. W przypadku niezgłoszenia się nastąpi konfiskata samochodu, komendant policji.
A? Hmm? Nic nie rozumiem. A ty?
Ja też nie, ale musimy pójść.
Och, moja piękna Rosalio, proszę cię, już możesz bezpiecznie rozkwitnąć. Jutro odbędzie się nasz wielki konkurs, wtedy dowiesz się, co robimy, żeby powietrze było czyste.
Kra! Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak nasz olbrzym poradzi sobie podczas jazdy próbnej. Aha!
Dzień dobry, panie komendancie.
Witam i zapraszam na pole manewrowe. Przepisy mówią, że co 4,5 metra muszą stać pachołki. Musi pan przejechać między nimi.
Poradzę sobie. Będę kierował bardzo ostrożnie. Ojejku, stoją tak blisko siebie.
Poradzisz sobie, Beniaminie?
Pewnie. Zamknij oczy i naprzód. O!
Nieźle było, prawda?
O!
<clears throat> Cóż.
Tak, wypadło bardzo dobrze. Jeśli wasz słoneczny pojazd przejdzie próbę hamowania, będzie mógł swobodnie jeździć po ulicach.
A gdzie będziemy hamować?
Już mówię, chcę, żeby pan się rozpędził, a potem zahamował tutaj przed nami.
Jedziemy!
Tora!
O!
O! O!
Brawo!
<clears throat> Wspaniale, panie Beniaminie. Proszę bardzo, pańskie świadectwo. Zdał pan testy z wyróżnieniem.
Dziękuję.
Dziękuję. Wspaniale, panie Beniaminie. Zdał pan testy z wyróżnieniem.
Proszę bardzo, panie burmistrzu, udoskonaliłem mojego parkingowego szperacza.
Znam twoje niezwykłe zdolności, Pikler.
Nie, zapewniam pana, że tym razem będzie działał bez zarzutu. Słowo.
To znaczy jak? Przykład.
Zrobiłem specjalnego pilota. Można będzie go włączyć i wyłączyć.
Bardzo dobrze. A więc zabierz nasz samochód do ogrodu botanicznego na konkurs wynalazków. I masz się dowiedzieć, czy ten słoneczny, różowy gruchot już tam stoi.
Jak pan sobie życzy, panie burmistrzu?
Jutro zobaczymy, kto wygra. Ciekawe, co sędziowie powiedzą o samochodzie, który nie będzie mógł jeździć.
Mam nadzieję, że się uda.
Oczywiście, że się uda, Pikler. No i co? Czyż to nie jest wspaniały wynalazek?
Nieźle, panie burmistrzu. Proszę państwa, był to bardzo udany pokaz parkingowego szperacza. Nasz drugi kandydat to gadający słoń pan Benjamin i jego przyjaciel Otto. Zaprezentują oni pojazd napędzany energią słoneczną.
Tak!
O nie! Czemu samochód nie chce ruszyć?
Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczę. O, jaka piękna!
Bardzo mi przykro, że muszę to powiedzieć, ale niestety wasz słoneczny pojazd...
Rosalia zakwitła! Tura!
Sensacja! Dzięki wam zakwitł niezwykły kwiat!
Rosalio, jesteś jeszcze piękniejsza niż myślałem. O!
Beniaminie, nasz samochód!
Dokąd?
Nie ma wątpliwości, słoneczny pojazd działa, w dodatku zakwitła Rosalia.
Z wielką przyjemnością chciałabym teraz ogłosić wyniki. Zwycięzcą naszego konkursu jest słoneczny pojazd wystawiony przez pana Beniamina i jego przyjaciela.
Ho, ho!
To oszustwo!
Ojej, burmistrz chyba pęknie ze złości.
Bez obaw przejdzie mu.
Chwileczkę. Panie burmistrzu, mam pomysł.
Słucham pana.
A gdybyśmy tak połączyli nasze wynalazki?
Połączyli? Ciekawe jak.
Zbudujemy samochód dla wszystkich mieszkańców miasta.
Ależ oczywiście, ja zawsze tak myślałem. Działajmy razem, wygrywajmy razem. To jest mój pomysł.
Proszę państwa, a teraz pan burmistrz.
Drodzy mieszkańcy Newtown, niniejszym ogłaszam, że słoneczny pojazd razem z dołączonym do niego parkingowym szperaczem będzie ekologicznym samochodem dla wszystkich mieszkańców naszego miasta. Każdy z was może go sobie wypożyczyć na przejażdżkę.
A powietrze będzie lepsze dla nas i dla Rosalii.
Sensacja! Są już pierwsi ochotnicy.
Fe, różowym samochodem jeździć po zakupy? Ha! Ja zbudowałem coś o wiele lepszego. Powietrzna taksówka Kruka Gullivera. Jest słońce, patrzcie. Ha, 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 działa! Uhuhu! Nie, nie! Ratunku!
O, przynajmniej znalazłem miejsce do parkowania. Pa!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Stanisława Dziedziczak. Dźwięk Wiesław Jurgała. Montaż Danuta Rajewska. Kierownik produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Dariusz Odija, Anna Apostolakis, Michał Bukowski, Agata Gawrońska-Bauman, Włodzimierz Bednarski, Jarosław Domin, Jacek Kopczyński, Tomasz Steciuk i inni.